W minionym tygodniu w piątek miało miejsce uroczyste odsłonięcie wyjątkowej, pięknej rzeźby plenerowej Stanisława Wilhelma Lilpopa w Brwinowie. Podczas oficjalnego uroczystego wydarzenia odsłonięcia rzeźby oprócz przedstawicieli władz gminy wzięły w nim udział także dzieci z przedszkola numer 3.
Znajdujemy się przy ulicy Stanisława Lilpopa w Brwinowie, którą w tym roku zmodernizowaliśmy. W zasadzie od podstaw wszystko, począwszy od odwodnienia, oświetlenie uliczne, chodniki, ciąg pieszo-rowerowy, jezdnia, nowe nasadzenia drzew. Jeszcze czekają nas tylko nasadzenia krzewów, tylko tutaj dopiero zrobimy to we wrześniu, w październiku, jak będą dobre warunki pogodowe. I przy okazji ulicy, przy przedszkolu zagospodarowaliśmy skwer. Taki niewielki trójkąt znajdujący się przy skrzyżowaniu Lilpopa z Orzeszkowej. I wymyśliłem sobie, że na tym skwerku, tak kiedyś zainspirowała mnie taka sytuacja, będąc w Muzeum w Stawisku, urzekło mnie zdjęcie właśnie Stanisława Wilhelma Lilpopa z psem. Starszy pan pochylający się nad psem i ten pies patrzący, wpatrzony w swojego pana. I pomyślałem, to jest dobre miejsce przy przedszkolu. Na pewno ta rzeźba nie tylko tego starszego pana, ale głównie tego pieska będzie robiła wielką furorę wśród dzieci przedszkolnych, ale również tych osób, które będą z tymi dziećmi spacerowały, przecież znajdujemy się w sąsiedztwie Parku Niepodległości.
Wyzwaniem dla autora rzeźby, profesora Karola Badyny, było przygotowanie jej w jak najbardziej rzeczywisty, odwzorowujący zdjęcie sposób, a jednocześnie by była jak najbardziej odporna na wandalizm. Koszt inwestycji wynosił około 130 tysięcy złotych. Ale to nie koniec z inwestowaniem w tak zwaną małą architekturę i infrastrukturę zieleni. Gmina Brwinów planuje realizację kolejnych pomysłów.
W budżecie obywatelskim województwa mazowieckiego zgłosiłem i mieszkańcy przegłosowali temat roztańczonego ronda. Na rondzie przy zespole Mazowsze zostanie posadzona piękna zieleń, począwszy od drzew, krzewów, krzewuszek i traw, a taką wisienką na torcie będzie rzeźba dwojga tancerzy Mazowsza w takim fajnym układzie tanecznym, w strojach łowickich. I w tej chwili województwo mazowieckie ogłosiło konkurs na wykonanie tej rzeźby. Sama rzeźba ma być gotowa pod koniec tego roku i myślę, że również to będzie taki ciekawy element w naszym krajobrazie.
Należy mieć nadzieję, że rzeźba Stanisława Wilhelma Lilpopa przez długi czas będzie cieszyć oko młodych, jak i starszych mieszkańców Brwinowa.